Cześć wszystkim, przyjaciele, na kanale Waylohr. Dziś pokażę, jak naprawić błąd Unity w repo. Aby to zrobić, kliknij prawym przyciskiem myszy na repo i wybierz właściwości. Potrzebujemy etykiety startowej. Znajduje się ona w ten komputer, dysk Steam, Steam Apps, Common, Repo. Kliknij prawym na uruchom, właściwości, kompatybilność i zaznacz obie opcje. Następnie kliknij Zastosuj. Jeśli to nie pomoże, wyszukaj w Google Visual C++, wybierz najnowszą wersję, pobierz i zainstaluj. Oto. Kliknij Napraw lub zainstaluj. Oto. Potem spróbuj zagrać. Powinno działać. To wszystko. Z tej strony Waylohr. Zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Wszystkiego dobrego, powodzenia, do zobaczenia.